Dzień dobry Państwu. Dziś kolejny odcinek o Timie Guenard. Tim, porzucony przez matkę, syn ojca alkoholika, złodziej, bandyta, prostytutka. Po kilku próbach samobójczych przeżył dzięki nienawiści do ojca. Dlaczego Tim, który całe życie nie wiedział o istnieniu Boga, dziś o nim mówi Big Boss?
Mam pochodzenie indiańskie z Irokezów. Moja rodzina od wielu pokoleń nienawidziła księży.
Et même un de nos ancêtres qui a tué deux prêtres.
Mój przodek zabił co najmniej dwóch księży.
C'est pourquoi je sais lire.
Wiecie, dlaczego umiem czytać?
C'est pas grâce à l'école,
To nie dzięki szkole,
mais c'est grâce à un clochard.
ale dzięki pewnemu kloszardowi.
Il me lisait le journal à voix haute.
Czytał mi na głos gazety.
Et un jour, j'ai dit à Monsieur Léon, c'est quoi, c'est quoi cette drôle de fourche?
Pewnego dnia zapytałem tego pana, miał na imię Leon, co to jest te widełki.
Et il a rigolé.
Śmiał się.
Il m'a dit, c'est pas une fourche, c'est un Y.
Powiedział, to nie, nie są widełki, to jest Y.
J'ai demandé qui habitait à la gauche et à la droite du Y.
Zapytałem, kto mieszka po prawej, po lewej stronie od Y.
Et six mois plus tard, je savais lire.
A sześć miesięcy później umiałem czytać.
Et la première chose que j'ai appris à lire, ailleurs que dans un livre des poubelles,
Pierwsza rzecz, jaką mogłem przeczytać gdzie indziej niż w książkach ze śmietników,
c'était dératisation.
to było deratyzacja, odszczurzanie.
À partir de ce jour-là, j'ai choisi des garages à vélo dératisés.
I począwszy od tego dnia mogłem wybierać schowki na rowery, które były odszczurzone.
J'ai dit, tu vois, le Big Boss, il voulait pas que je dorme avec les rats.
Powiedziałem, widzisz, Big Boss nie chciał, żebym spał w schowkach razem ze szczurami.
Et il voulait plus que je m'empoisonne.
Nie chciał, żebym się kiedykolwiek jeszcze zatruł.
Alors il avait mis cet homme sur mon chemin.
Więc postawił tego człowieka na mojej drodze.
Vous imaginez un garçon qui ne pense qu'à faire de la moto
Wyobraźcie sobie chłopaka, który myśli tylko o jeżdżeniu motorem
et à casser la gueule au premier qui l'embête.
i o bijatykach z pierwszym lepszym, którego, którego napotyka.
C'est Tim.
To właśnie był Tim.
Il lui a dit que le week-end, il allait s'occuper de personnes handicapées.
Spotkał młodego chłopaka, który któregoś dnia zaprosił Tima, żeby razem z nim spędzać weekend właśnie z osobami niepełnosprawnymi.
Et j'ai frappé à la porte de la maison de l'Arche.
I zastukałem do drzwi domu Arki.
Une jeune fille m'a ouvert la porte,
Dziewczyna e, otworzyła drzwi.
qui s'appelait Jacqueline,
Nazywała się Jacqueline
et qui avait un fort handicap.
i była ciężko upośledzona.
Et elle m'a demandé trois fois mon prénom.
I trzy razy zapytała się, jak się nazywam.
Et je ne lui ai pas répondu parce que j'ai baissé la tête.
A ja nie odpowiedziałem, ponieważ pochyliłem głowę.
J'étais gêné devant sa, sou- sa souffrance.
Przykro mi było, że tak cierpi.
Un garçon très handicapé est arrivé qui s'appelle Philips.
I wtedy też doszedł do nas kolejny chłopak z ciężkim upośledzeniem, Filip.
Il m'a regardé bizarrement,
I tak na mnie popatrzył.
comme si mes yeux étaient au-dessus de ma tête.
Tak jakby mi oczy wychodziły z głowy.
Je lui ai dit mon prénom
I wtedy mu powiedziałem, jak się nazywam.
et il a mis la main sur mon cœur.
I położył swoją rękę na moim sercu.
Et il m'a dit, t'es gentil toi, hein?
I powiedział, jesteś miły.
Après, il m'a pris par le bras, puis il m'a dit, tu viens manger avec nous?
I potem wziął mnie za rękę i powiedział, chodź zjeść z nami.
J'ai pas eu le temps de lui dire non, qu'il m'a installé à table.
Nie miałem nawet czasu, żeby powiedzieć nie, już siedziałem przy stole.
Il a pris une deuxième tomate et il a serré la tomate.
I upuścił na moim talerzu, potem wziął kolejnego pomidora, tak wygniótł go.
Le jus est tombé.
Wycisnął sok, który spadł mi na talerz.
Je suis resté là comme un imbécile.
A ja tak patrzyłem jak...
Et, et à la fin du repas, il est venu me voir.
A pod koniec posiłku przyszedł do mnie, podszedł do mnie
Il a mis la tête sur mon épaule.
i tak położył głowę mi na, na ramieniu.
Il m'a dit, tu viens voir Jésus avec moi?
I, i powiedział, przyjdź ze mną zobaczyć Jezusa.
Et j'ai dit, j'ai dit oui.
I powiedziałem tak.
Vous savez, vous savez pourquoi?
A wiecie dlaczego?
La journée, je travaillais avec un maçon portugais qui s'appelait Jésus.
E, ponieważ e, któregoś dnia pracowałem z y, takim budowniczym e, portugalskim, który się nazywał e, Jezus.
Je pensais qu'on allait voir un Portugais.
Więc myślałem, że idziemy spotkać się z Portugalczykiem.
Il m'aurait dit, tu viens voir Dieu, j'aurais dit, ça va pas.
E, gdyby mi powiedział, e, chodź, chcesz przyjść ze mną zobaczyć Boga, to ja bym powiedział, coś jest nie tak.
Mais lui, il parlait de Jésus comme si c'était quelqu'un à qui on allait serrer la main.
E, a on y, mówił o Jezusie, jakby to był, to była osoba z krwi i kości, któremu można wziąć, którego można wziąć za rękę.
Et c'est grâce à lui que j'ai que je suis allé dans une église pour la première fois.
I to właśnie dzięki niemu pierwszy raz poszłem do kościoła.
Et là, il y avait un chrétien qui disait à tout le monde, bonjour mon frère, bonjour ma soeur, bonjour mon frère, bonjour ma soeur.
A tam w kościele był chrześcijanin, który mówił wszystkim: dzień dobry siostro, dzień dobry bracie, dzień dobry, witam, dzień dobry siostro.
Et je me suis dit, quelle famille nombreuse.
I powiedziałem sobie, och, jaka wielka rodzina.
Et, et il est venu vers moi, il m'a dit, bonjour mon frère. Mais j'ai dit, ça va pas toi.
I, i do mnie też podszedł i powiedział, dzień dobry bracie.
Et Philippe me prend par la main puis me dit, viens, on va voir Jésus.
E, I jak podnosiłem rękę, żeby mu, e, żeby mu przyłożyć, to właśnie wtedy Filip do mnie podszedł i powiedział, chodź, chodź, wziął mnie za rękę, chodź, zobaczymy Jezusa.
Et on est rentré dans, dans la chapelle.
I wtedy weszliśmy do kościoła, do ka- kapliczki.
Et là, j'ai vu celui qu'on voit tout le temps sur les croix.
I wtedy zobaczyłem tego, którego widać wszędzie na krzyżach.
Et je me suis dit, merde, c'est pas un Portugais.
I powiedziałem sobie, cholera, to nie Portugalczyk.
Et il m'a montré le corps du Christ.
I wskazał mi ym, hostię
Et il m'a expliqué que c'était Jésus là-dedans.
i mi wytłumaczył, że tam właśnie jest Jezus.
Alors là, j'ai regardé tous les croyants.
I wtedy spojrzałem na wszystkich wierzących
Et je me suis dit,
i powiedziałem sobie, że chyba trochę za dużo wypalili.
ils ont des gros problèmes.
Mają jakiś problem.
Et ben oui, je n'étais pas croyant.
A ja nie byłem wierzący.
Tiens, donne-moi. Donne-moi ton écharpe.
O właśnie tak. I gdzieś uciekał.
Je me dis, ça doit être drôlement chaud pour qu'il se protège les mains.
I mówiłem sobie, powiedziałem sobie, to musi być strasznie gorące, żeby tak sobie trzymać
Mais c'était un prêtre en, c'était un prêtre en liberté, mais j'en avais jamais vu.
ręce. Ale nigdy wcześniej księdza nie widziałem.
Et il est arrivé près d'une petite lumière rouge.
I przy, podszedł do małego czerwonego światełka.
Il s'est, il s'est mis comme ça.
Tak się ustawił.
Il a déposé ça comme si c'était une bombe.
I postawił y, kielich, jakby to było, jakby to była bomba.
Il a reculé.
Y, odszedł, y, podszedł, poszedł w tył.
Il l'a enfermé à double tour.
Dwa razy zamknął.
Il est parti avec la clé.
I uciekł z kluczem.
Et tout, tous les chrétiens sont tous partis.
I, i wtedy wszyscy chrześcijanie odeszli.
Alors je me suis approché
I wtedy podeszłem.
de la petite lumière qui me faisait penser aux boîtes de nuit.
E, podeszłem do tego czerwonego światełka, który e, przypominał mi e, kluby.
Et, et là, j'ai parlé à Jésus.
I zacząłem rozmawiać z Jezusem.
J'ai dit, Jésus, respect.
Powiedziałem, Jezus, e, respektuję cię.
Respect. T'es...
Masz u mnie respekt.
Ouais.
Szacun, właśnie.
T'es... T'es, t'es chef de bande comme moi.
Jesteś tak jak ja, szefem bandy.
Mais t'as mal choisi ta bande.
Ale jakoś źle wybrałeś tą swoją bandę.
Ils disent qu'ils t'aiment
Mówią, że cię kochają
et ils te mettent en prison.
i wsadzają cię do więzienia.
Et ils, et ils se cassent avec la clé.
Mm,
Et ils partent avec la clé.
I jeszcze uciekają z kluczem.
J'ai, j'ai rien compris.
Nic nie zrozumiałem.
Et je suis sorti dehors et, et toute la nuit, j'ai pensé à ce truc-là.
Wyszłem na dwór i całą noc przemyślałem sprawę.
En un an et demi, j'ai eu la chance de donner à manger, laver, habiller, promener, mettre des appareils aux personnes qui avaient des handicaps.
I przez półtorej roku miałem szczęście um, dawać, podawać posiłki, myć, um, opiekować się, chodzić na spacery um, z osobami z niepełnosprawnością.
Et, et tous les jours, j'étais le seul homme qui amenait les personnes aux toilettes.
I codziennie byłem jedyną osobą, która um, prowadziła osoby do łazienki.
Il fallait les porter tout le temps dans les bras.
Zawsze trzeba było osoby nosić na rękach.
Les gens me disent, c'est les personnes handicapées qui ont changé votre vie.
Il me demande.
A jak mnie ludzie pytają, czy to właśnie osoby niepełnosprawne zmieniły twoje życie,
Je dis non, c'est les toilettes belges.
to odpowiadam, nie, to belgijskie toalety.
Mais la nuit, j'étais réveillé entre trois et cinq fois.
A co noc um, budzono mnie tak trzy lub do pięciu razy przynajmniej.
Un jour, un jour, j'ai même décidé, au bout d'un an et demi, de jeter la personne, la cinquième personne qui me réveillerait, en bas de l'escalier.
Po półtorej roku takiej pracy stwierdziłem któregoś, którejś nocy, że jeżeli piąta osoba mnie jeszcze raz poprosi, żebym zniósł ją ze schodów do łazienki, to tą osobę zrzucę.
Alors, alors j'avais la personne dans mes bras
I miałem wtedy tą osobę w rękach i już się zszykowałem.
et, et je visais bien pour...
I, i, i celowałem.
La personne se demandait pourquoi je bougeais comme ça.
I ta osoba się tak
Alors elle, alors elle s'agrippait encore plus.
zastanawiała, dlaczego tak ruszam się, więc przytrzymała mocniej.
Et au moment où j'allais la jeter,
I w momencie, kiedy stwierdziłem, że już miałem rzucić,
j'ai senti son bras tout abîmé autour de mon cou.
poczułem rękę tej osoby tak, taką złamaną, słabą rękę wokół szyi.
Et j'ai réalisé que toutes les personnes que je portais depuis un an et demi, handicapées, avaient des délicatesses que ma propre famille n'avait jamais eues.
I zdałem sobie sprawę, że te wszystkie osoby niepełnosprawne, którymi się opiekuję od półtora roku, mają więcej delikatności w sobie niż moja własna rodzina.
Ils savaient être légers
Wiedzieli, jak stać się lekkim
et toujours avoir des petits gestes de délicatesse.
i zawsze miały takie gesty miłości wobec mnie.
Alors je ne l'ai pas jeté.
Więc nie rzuciłem tej osoby.
Je n'aimais que les personnes handicapées, mais j'aimais pas les autres.
Kochałem osoby niepełnosprawne, ale jeszcze nie potrafiłem kochać innych.
Les personnes handicapées m'avaient apprivoisé.
Osoby niepełnosprawne oswoiły mnie.
Et c'est comme ça que ce jour-là, j'ai découvert que ce qui me faisait peur sur la terre, c'était les gens normaux.
I tego właśnie dnia zauważyłem, stwierdziłem, że najbardziej boję się ludzi normalnych.
Ceux qui avaient des familles,
Najbardziej boję się tych, którzy mają rodziny,
qui vivaient ensemble,
którzy mieszkają razem,
qui vivaient des fêtes ensemble, qui mangeaient ensemble, qui faisaient tout ensemble.
yy, którzy razem świętują, którzy razem jedzą, yy, którzy spędzają ze sobą czas.
W książce czytałam, że przy spotkaniu z jakimś asystentem, który mu opowiadał i o Bogu, i, i przebaczeniu, to też kiedyś go tam zdenerwował, dlatego że był za bardzo spokojny. Dostał w twarz ten asystent. I potem, potem gdzieś tam on, ten asystent przedstawia Tima, że to jest mój przyjaciel. I dla niego był to szok. Czyli to była znów dla niego jakaś lekcja miłości i przebaczenia. Podobnie z ojcem Toma.
Po raz pierwszy widziałem zakonnika dominikanina, był nim ojciec Toma Filip. Podszedł do mojego motoru, miał siedemdziesiąt pięć lat. Zapytałem go, chciałby się ojciec ze mną przejechać? Tak to wyglądało. Powiał wiatr.
J'ai roulé très vite avec ma moto.
Jechałem z nim bardzo szybko, przejeżdżałem na czerwonych światłach, na znakach stop, po schodach. Pomyślałem, może go zgubię po drodze. W momencie, gdy już mi się to prawie udało, zamiast żeby on się bał, to ja się przestraszyłem.
Au lieu de lui faire peur, c'est moi qui ai eu très peur.
Bo coś białego zakryło mi twarz. Po jeździe zapytałem, jak ojcu się podobało. To było bardzo przyjemne, powiedział. Pomyślałem, on jest stuknięty.
Et il me, il me regarde et puis il me fait...
A on spytał, nie chciałbyś przebaczenia Jezusa?
Je ne sais pas ce que je lui ai dit, mais il a fait un bond en arrière.
Warknąłem, aż odskoczył.
Pomyślałem, jeśli on daje coś za darmo, to czemu nie? Wziął moją dłoń. Wolałem dystans. Długo modlił się nade mną. Pewnego dnia jak zwykle ukradłem wiele zwierząt. O trzeciej nad ranem wskoczyłem na motor. Zrobiłem siedemdziesiąt pięć kilometrów, żeby spotkać się z ojcem Toma. Zastukałem do jego drzwi. Ojciec Toma wyszedł półprzytomny. Zobaczył zwierzęta. Zapytał, chcesz, żebym je pobłogosławił? Nie, nie. Ojciec Toma uważnie mnie wysłuchał. Wziął mnie za rękę i uspokoił. To nie jest samochód. Gdybym ukradł samochód, to by powiedział, to nie jest samolot. Tego dnia pomyślałem sobie, jeśli człowiek jest w stanie mi przebaczyć, tak jak on mi przebaczył, to Bóg wszystko mi przebaczy. Nigdy więcej już nic nie ukradłem.
Tak jak mówiliśmy na początku spotkania, teraz będzie ta chwila, chwila na podpisanie książki ordynacji. Proszę mieć rozmiary.
Arka to jest dom miłości i schronienia ludzi niepełnosprawnych. Tam, gdzie kiedyś ja tam mieszkałem, przez zimę. Bardzo dobrze i to było, nie wiem, to było świadectwo wczorajsze i dzisiaj. To jest świadectwo miłości i prawdziwego takiego rozczarowania. Ja byłem naprawdę, no, pod wrażeniem. To, co dziś usłyszałem. To było coś, co naprawdę można pozazdrościć. Takiej prawdziwej miłości i przyjaźni. Każdemu to życzę.
Byłem, byłem, byłem niewidomy. Wziął mnie za rękę i wyprowadził za miasto. Dotknął śliną, dotknął śliną moich oczu i zapytał, czy coś widzę? Widziałem ludzi poruszających się, ale patrzyłem na nich jak na chwiejące się drzewa. I znów położył na mnie ręce, dotknął oczu. Odzyskałem wzrok!
Zobaczyłem wszystko wyraźnie. Zmieniłem życie! Zmieniłem życie! Zmieniłem życie!
Tim znowu odwiedzi Polskę na przełomie kwietnia i maja dwa tysiące trzynastego roku. Zapraszam za tydzień na kolejny odcinek My, Wy, Oni w programie pierwszym. A teraz słowo Benedykta szesnastego do Polaków.